RadioKonin 95 i 8.
Mamy ustalony harmonogram, w jaki sposób będziemy pracować nad budżetem. My będziemy analizować poszczególne pozycje, poszczególne założenia budżetowe. No i będziemy przede wszystkim po wyjściu z komisji analizowali, na ile można życzenia tam prezentowane przez Państwa radnych, na ile można uwzględnić.
My zaplanowaliśmy również pewne nowe zadania, które powinny być ujęte. Udało się zabezpieczyć finansowo również z kredytu. Także pewien kredyt jest tutaj założony. Także będzie to również kolejny rok, gdzie wszelkie inwestycje są możliwe do realizowania tylko właściwie prawo z kredytu, bądź pozyskiwania środków zewnętrznych. A więc to otwarcie się na te środki zewnętrzne tutaj u nas jest, bo są dwa zadania wpisane i uwarunkowane właśnie pozyskaniem środków zewnętrznych. Jeden już się zrealizował, to jest zakup taboru dla MZK. No jest też to, co najistotniejsze i zadanie, to jest remont wiaduktu briańskiego. To jest to, z czym nowa władza będzie naprawdę musiała się poważnie tutaj zmierzyć, bo środki są zabezpieczone, ale całą procedurę trzeba będzie podjąć właśnie po nowym roku, po uchwaleniu budżetu.
Wszystkiego dobrego. Zawsze masz u mnie otwarte drzwi.
Dziękuję.
Tadeusz.
Zakończymy też upamiętnić, tak?
I tak jest.
Andrzeju, również dziękuję. 2 lata pracy.
Żeby nie było, tu macie ratusz.
Tak.
Służba, panie prezydencie, jeszcze raz. Dziękuję bardzo. Ratusz zabiorę ze sobą.
Postanowiliśmy, że dla kolegów są wieczne pióra, bo oni wiedzą, że nic nie jest wieczne. A za chwilę koledzy dostaną teczki, żeby wiedzieli, co mamy nosić.
Co mają nosić?
No i zgodnie z zapowiedzią, proszę bardzo.
No i czarne też. No nie są czarne, tak.
Panie prezydencie, proszę wręczyć.
To ja Markowi.
Panie sekretarzu, to jest dla ciebie.
Ja to zazwyczaj posiadam.
Dostaniesz 5 groszy, ale później. Bardzo proszę.
RadioKonin 95 i 8.